Czasami kot potrafi zachować się w nieprzewidywalny sposób. Wybryki mogą zaskoczyć nie tylko opiekunów zwierzaków. Pies, który w najlepsze wypoczywał na kanapie, przekonał się o tym na własnej skórze. Ciężko uwierzyć w to, do czego doszło. Wszystko zostało nagrane. Wiele zwierzaków codziennie musi dzielić ze sobą wspólną przestrzeń. Niekiedy może przyczynić się to do pewnych konfliktów, jednak w tym nagraniu nic nie zapowiadało, że kot zareaguje w taki sposób. Doszło do tego w czasie drzemki, którą ucinał sobie niczego nie podejrzewający pies. Pies i kot pod jednym dachem. Kot potrafi sprawić nie lada zaskoczenie. Okazuje się jednak, że te oswojone drapieżniki mogą wywołać zdziwienie innych domowych pupili. Pewien pies przekonał się o tym w dość nieprzyjemny sposób. Nie da się ukryć, że każdy czasami potrzebuje drzemki. Ten pies też lubił się zregenerować w ciągu dnia i doładować swoje baterie zbawiennym snem. Podczas tego wypoczynku obok niego usadowił się kot. Początkowo nic nie zapowiadało, że dojdzie do czegoś takiego. Reakcja kota została zarejestrowana, a nagranie trafiło do sieci. Wszyscy mogli zobaczyć, co może się stać, kiedy pies i kot znajdą się pod jednym dachem. Ciężko uwierzyć w to, co zrobił ten kot. Pies z pewnością nie podejrzewał, że chwila relaksu, na którą sobie pozwolił, doprowadzi do czegoś takiego. Czworonóg leżał na kanapie w towarzystwie kota. Czasami jednak niestety bywa tak, że nadmierne rozluźnienie przyczynia się do wstydliwego ulotnienia gazów. Pies puścił bąka, a kot początkowo wydawał się niewzruszony tym faktem. Jednak nagle zrobił coś nieprzewidywalnego.
Dzisiaj grzeje, jeden, dwa. Kiedy woń dotarła do jego nosa, kot nie wytrzymał i wyraził dezaprobatę w niezwykle okrutny sposób. Z impetem uderzył psa w głowę, tym samym przerywając mu drzemkę. Całe zajście zostało nagrane i umieszczone na YouTube. Doczekało się te, z niebywałej liczby wyświetleń. Użytkownicy obejrzeli to nagranie ponad czternaście milionów razy. Tym samym kot i pies stali się prawdziwymi gwiazdami internetu. To trzeba zobaczyć. Źródła: Newsner YouTube.